Analizę architektoniczną i finansową rozbudowy Hali Legionów oraz budowy Akademii Piłkarskiej w Kielcach przedstawiono radnym Komisji Sportu, Turystyki i Promocji Miasta Rady Miasta Kielce. Wyjazdowe posiedzenie odbyło się na Suzuki Arenie, czyli stadionie Korony Kielce. Hala Legionów była wybudowana w 2006 roku. Ma trybuny stałe składające się z dwóch elementów oraz wysuwane w sumie 3300 miejsc.
Od 2006 roku ta hala nie była modernizowana w żadnym wypadku. I w tej chwili stan jest taki, że na przykład szatnia jest dla zawodników 24 metry, są dwa prysznice, nie ma pokoju dla fizjoterapeutów. Tam, gdzie potrzeba obowiązkowych cateringu z punktu widzenia HF-u, który mówi, że po rozgrywkach musi być obowiązkowy catering, bo przyjeżdża 50 biznesmenów z Europy, chce się spotkać w Kielcach, tutaj porozmawiać, nawet z naszymi przedstawicielami, to nie ma gdzie, bo tam na przykład nie ma wody, już nie wiem, jak się wchodzi, gdzie się wchodzi. Ta hala po prostu w tej chwili wymaga modernizacji i myślę, że VIVE zasłużyło na to, będą 4 razy w ciągu ostatnich 7 lat Final Four, żeby to były lepsze warunki, ale nie tylko dla piłkarzy, też dla kibiców.
Sezon 2020-2021, czyli za 2 lata, będzie innym w kwestii rozdania. Mimo tego, że mamy fantastyczną publikę, wspaniałych kibiców, hala sportowa w Kielcach nie spełnia standardów rywalizacji sportowej, międzynarodowej rywalizacji sportowej pod kierunkiem i sportowym, z kierunku sportowego, jak i medialnego. Bo może się tak zdarzyć, że nawet przy dużych chęciach, przy tym, że będziemy mieli ciągle mistrza, zostanie nam to ograniczone.
Andrzej Detka wraz ze swoim zespołem opracował 4 warianty rozbudowy obiektu. Każdy z nich zakłada pozostawienie nienaruszonej obecnie konstrukcji hali, obniżenie poziomu głównego parkietu o 170 cm, co pozwoli na powiększenie o dodatkowe rzędy obecnie istniejących trybun z dwóch boków boiska. Byłyby one do boiska przybliżone. Wszystkie warianty zakładają stworzenie strefy VIP oraz centrum prasowego. Wariant pierwszy, nazwany ekonomicznym, zakłada powiększenie widowni o 1805 miejsc, co da w sumie niemal 5200 miejsc siedzących. Po przebudowie zostałaby część modułu lekkoatletycznego. Szacowany koszt inwestycji to 28 milionów złotych brutto. Wariant 2A pozwoli na zwiększenie pojemności hali o 2743 miejsca. Ta koncepcja nie przewiduje pozostawienia aneksu lekkoatletycznego. Przybliżony koszt to około 51 milionów złotych. Wariant 2B zakłada 3 trybuny, podwyższenie dachu, pozostawienie modułu lekkoatletycznego i zwiększenie liczby miejsc siedzących o 2776. Byłoby ich zatem przeszło 6000. Koszt 56 milionów złotych. Wariant trzeci przewiduje powiększenie widowni o 4510 miejsc, czyli w sumie byłoby ponad 7800 miejsc siedzących. Boisko otaczałyby 4 trybuny, ten wariant oszacowano na 96 milionów złotych.
Nie polecałbym tego wariantu najekonomiczniejszego, bo on niewiele da. Przez tą wielkość areny mamy szansę za mniejsze pieniądze, bo mamy dach, mamy skorupę i tylko dodajemy, jak gdyby jeszcze, jak gdyby były te krzesełka teleskopowe na dole, to są 1300 miejsc mamy zupełnie w innej cenie. Jeśli miałbym coś rekomendować, to Wariant 6B, no i oczywiście trzeci wariant, który byłby może i taką halą na dłuższe lata i jeszcze przynoszącą więcej splendoru, ale nie chciałbym się wycofywać z tego, co powiedziałem wcześniej o tym module lekkoatletycznym, że on może powinien zostać.
Plany przebudowy Hali Legionów powinny iść w parze z modernizacją i dostosowaniem infrastruktury otoczenia tego obiektu. W obiekcie mogłyby się odbywać nie tylko imprezy sportowe, podkreślił prezydent Kielc.
Zderzamy się ciągle z problemami nie tylko obiektu sportowego dużej jakości i wielkości, w którym miejscu w Kielcach na przykład w przestrzeni zimowej może być na przykład duży koncert muzyczny. Nie spełniamy tych warunków, ściągając na przykład także z tej perspektywy. Więc także to jest tym elementem. Dzisiaj musimy brać pod uwagę nie tylko podejście to sportowe czy socjalne, ale także ekonomiczne, aby ta hala była także dokładnie dobrym dodatkiem uzupełnienia w różnych kategoriach, powiedzmy, kalendarza rocznego innych jeszcze imprez.
Natomiast Akademia Piłkarska mogłaby powstać we współpracy z Koroną Kielce. Nowy obiekt planowany jest w miejscu istniejącego od lat stadionu międzyszkolnego.
Najważniejsze założenie to są stworzenie trzech boisk z nawierzchnią sztuczną, wyremontowanie boiska z naturalną nawierzchnią. Zamieniliśmy kort nieistniejący na dodatkowe boisko treningowe 900 m2 i stworzenie nowego pawilonu obsługującego z zapleczem szatniowo-toaletowym dla piłkarzy, 8 szatni plus zaplecze administracyjne i magazynowe. Dodatkowo w związku z różnicą terenu uda nam się pod tarasem widokowym utworzyć bardzo duże, wygodne zaplecze techniczno-magazynowe.
Koszt szacowany na dziś to 24 miliony złotych lub 28 milionów, gdyby wybudowana została jeszcze hala sportowa dostosowana do prowadzenia treningów zimą. Realizacja obu inwestycji jest w dużej części uzależniona od tego, czy projekty uzyskają dofinansowanie.
Ja mam nadzieję, że szanse są ogromne, ponieważ po pierwsze no mamy deklarację z Ministerstwa Sportu, że możemy dostać dofinansowanie duże. Już wstępne nasze też analizy innych miejsc wskazują na to, że możemy dostać też dofinansowanie z innych jednostek. Więc mam nadzieję, że przy założeniu, że te pieniądze się znajdą, to jest perspektywa lokalizacji, decyzji administracyjnych, koncepcji, zaprojektowania i wbudowania. Więc mam nadzieję, że ta kadencja na pewno, a mam nadzieję, że to będzie 2-3 lata, że zostanie zrealizowana jedna i druga inwestycja.